Siemano ludziska, witam po dłuższej przerwie, ale jak widać zaszły trochę małe zmiany. Tak, jakbyście jeszcze nie zauważyli, tutaj jestem. Górny prawy róg, halo? E, no. <laughs> E, także no, stwierdziłem, że popróbuję sobie coś ponagrywać z kamerką, bo tak jest teraz <clears throat> na czasie, czy jakoś tak. Mm, no i co, widzimy się na ekranie ładowania z tego względu, że e, no, y, filmówka będzie. Tak, znowu chciała mi grać, gra zrobić w chama i będzie filmówka zaraz po tym, jak wcisnę A. No i dobra, to się zamykam. Właściwie nawet znikam. A wy oglądajcie filmówkę.
What the hell is that? Greene? Elisabeth Greene?
W mordy moje uszy. Dobra. <clears throat> Cholera, co jest z moim gardłem dzisiaj znowu? Um, no, to tak, z tego co pamiętam, mm, w nią trzeba rzucać, także przyda nam się muscle mass. Przyda nam się podnieść to. Przyda nam się wycelować w nią i rzucić. Ale no dobra, chciałem to załadować. Nie, nie ciebie spadaj. Nie, nie w ciebie chcę celować, ani w ciebie, ani w ciebie, ani w ciebie. Cholerny, dobra. Nie cierpię tego celowania. A, masz. Dobra. Może być. O Jezus. Nie cierpię tego sterowania. A, ach. Serio? Dobra. Nie wiem tylko, czy, bo nie wiem co, czy zauważyliście, są jakby takie trzy dodatkowe paski życia. Możliwe, że jeden zasłaniam. Um, tej całej Elizabeth Greene. I nie jestem do końca pewien, czemu nie zadaję w ogóle obrażeń jej samej. Tylko właśnie tym trzem i to tak jakoś dziwnie losowo. A nie ciebie. Mhm. W mordę, ale się dzieje. Masz. A.
Eee, cały czas podnoszę kogoś zamiast coś. Hmm. Akurat ten pasek, co zasłaniam, to już prawie cały zszedł. Mm-hmm. Jezu, jak ja nie cierpię tego dźwięku. Aż uszy bolą. Wow. Tylko jedną kreskę zabrałem ze środkowego paska. What the... Czemu nie rzucił? Okej. Dwie kreski. Może być. Jak ja nie cierpię tego dźwięku, Jezus, aż uszy bolą. Dla was to pewnie nie będzie aż tak głośne. Ale ja, no cóż, muszę mieć grę ustawioną troszeczkę głośniej, żeby było słychać potem na nagraniu. No serio, akurat mnie trafiła, jak miałem wyrzucić. Mm-hmm. Znowu nic nie chwyciłem. Sweet. O, ciężarówka może być. I... Uuu. To w sumie zeżarło z dobre trzy. Wow. Ach, ten dźwięk. Dobra. Ale się normalnie spinam. Z tego co pamiętam, to to jest jeden z trudniejszych momentów gry. Właściwie to zbliżamy się już do końca powoli. What? To jej nic nie zadało, no what the fuck? Come on, man. Man. Come on. Don't be a blick, man. I... W ogóle trafię? O, coś tam zabrałem. Okej. No ale rzuć to! Okej. To ten pasek, który zakrywam, to już cały poszedł. To rzuci? Dwa na raz. Rzuciłem w ogóle to? <laughs> Nie jestem pewien. Hmm. Ja tak przyznam się szczerze, to jest yy, drugi raz, jak próbuję to nagrać. I za pierwszym miałem straszne lagi. Ale nie wiem od czego. Tak samo w sumie było przecież już z kilkoma filmówkami, że naprawdę sam nie wiem skąd miałem lagi, chociaż wcześniej się nie pojawiały. Uciekaj, człowieku. Jezus, nie ciebie, no przecież jak tobą rzucę, to, to nawet nie poczuje ona. O ile to jest w ogóle jeszcze zaliczane jako ona.
Okej. Jeszcze jedna kreska na jednym z pasków i cztery na drugim. Damy radę, damy radę. Tylko nie pamiętam do końca, co się dokładnie dzieje, kiedy już pozbędę się tych małych pasków. O, jany. Dajcie mi jakiś samochód. Aaaa. Dobra, jest. Jeszcze tylko dwie kreski. Uj, zbiera mi się. Sorry. Nie, nie ciebie. Bo ci piała. Dobra, jeszcze jedna kreska. O ja, nie, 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 nie. Nie, ostatnia kreska. Nie mam zamiaru zginąć teraz. Mórz. A, i teraz mogę ją atakować. Świetnie, świetnie, świetnie. Gdzie ona jest? Eee, tak, mieczek. Um, okej. Tylko nie mówcie mi, że od początku to samo znowu. Bo byłbym, że tak to ujmę, z lekka niezadowolony. Dobra, co ja mam teraz zrobić? A, checkpoint, dobra. Wow. Trochę za blisko. To wow, teraz te paski są jeszcze większe. Wytyfy. Um, przydałby mi się czołg, bo widziałem, że jechały. Seriously, what the fuck? Przestań we mnie rzucać. Mm-hmm. Co, same helikoptery? Ale jeszcze w powietrzu nie mogę przejmować. Chyba. Tak mi się wydaje. Come on. Wow. To ja akurat całkiem sporo zadało, a wcale tak, tak mocno się nie załadowałem. W sensie rzutu nie załadowałem. O, już suńże dupę, no bo przez ciebie nie mogę chwycić samochodu. No wow. U, tak, tak. Um.
No, wskakuj, wskakuj. A ten tłuścioch co? No, teraz to ona dostaje obrażenia. Au. Okej, ja też dostałem. Mhm. Ty pójdziesz ze mną? Ja masz. I ty, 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 ty nie cierpię tego dźwięku. No, co jest? Oj, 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 oj. I masz. Au. Nie, nie to. Kopter, suń dupę. U ciebie trafię. Au. Au. Nie, nie ciebie, no, no dobra. Mm-hmm. Ta taksa tutaj stoi spokojnie z parę minut już. Wyskok. Jasia. Okej, jeszcze dwie kreski. Yy, tak, z sześć, siedem. Au. Mm-hmm. Mm-hmm. Masz. I uciekamy. Pamiętacie, co mówiłem o takich au, au, au nudnawych misjach? No, a zauważycie, <laughs> co robię póki co? W tej we w to po prostu latam. Tu samochód wezmę, tu w nią rzucę, tu samochód wezmę, tu w nią rzucę. I tak w kółko. Zaiste gra na poziomie. <laughs> Rozgrywka właściwie. O, chodź tu. A, no i musicie zrozumieć, że nie będę za często gapił się prosto w kamerkę. Ze względów takich, no, że jakby nie patrzeć, jest to gra akcji. I wymaga skupienia. Nie dużo, ale fuck, jednak. No, tak. Wcześniej podnosiłeś rzeczy, o właśnie, jak na nich stałeś. Jeszcze jedno, wystarczy? Jedna kreska. Come on.
Oh, come on! O wow. Teraz zapomniałem nalokować się na nią. Mhm, mhm, mhm. Au. Oh, come on. Dobra, spróbujemy dewastatora. Ja to jej zabierze. What? A, tak, shit, nie mogę. Um. No? A, Artillery Strike. Też nie głupie. Ty, ty, ty dostaję po dupie troszeczkę. Chciałbym stamtąd odejść. No chodź, tutaj się chwy... O, dobrze. Może być. Teraz ciekawe, czy dam radę wejść się gdzieś schować, żeby mnie nie widzieli. Się przebrać. Dobra, gdzie ona jest? Tu. Tutaj był ten przycisk. Nie, nie ten cel. Tu. Nie, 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 nie w niego. Na nią, tak. To jest jeden artillery strike nie w to miejsce, gdzie trzeba. A, bo to są jeszcze te gówna. O, w mordę. Au. Ciekawe, jak bardzo dostanie po dupie. No, dawaj, jeszcze jeden artillery strike. No, dawaj, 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 dawaj. A, nie mogę. Dobra, widzieli mnie. Uuu, w mordę się wkurzyła. Nie, nie w ciebie. O Jezus. Mi, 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 mi. Wyrzuciłem to chociaż? Tak. Trzy kreski poszły. Ale ma jeszcze full, a ja dostaję po dupie. Oh, come on.
Oh boy. Tam był checkpoint, nie? Tam był checkpoint, nie? Mam nadzieję, że tam był checkpoint. Bo jak nie, to ta misja mi zajmie ze dwa odcinki. Nawet takie długie. Te, tank. Do mnie proszę. Nie we mnie, tylko do mnie. Ale mi w ogóle pozwolą wejść. No właśnie, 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 właśnie. Wow, jesteśmy niebezpiecznie blisko. Wycofuj, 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 wycofuj. No, teraz ona dostaje po dupie. To mi się podoba. Tak to ja mogę grać. Może zmieńmy cel, będzie jakoś... O, tak, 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 tu w to celować, tak. Tu strzelać w to, tak, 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 w to strzelać, tak. Tak, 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 tak. Dalej, dalej, dalej. Jak najwięcej H P jest zeżreć, póki jeszcze tank stoi. A? A? No, już myślałem, że to jej nic nie zadaje. Zdążę ją zabić już? Czy jeszcze nie? Tak, nie tu. Hmm. Wygląda jak plastik. Uuu, tank, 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 tank. Właśnie. No, dawaj, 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 dawaj. Um. Cholera, o której ja zaczynałem nagrywanie? A, znowu będzie odcinek dwadzieścia parę minut. Ale obiecuję, ostatni raz tak robię, że zapomniałem, o której zaczynam nagrywać. Wow, ale już dostała po dupie. Wow, ależ ty dostajesz po dupie. O, dawaj, dawaj, dawaj. Padnij, że w końcu, babo, głupia, zła. Czemu ja celuję w coś tam na górze? No, no, dawaj, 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 dawaj.
Będzie koniec, będzie koniec misji, będzie koniec misji i będziemy mogli skończyć <laughs> odcinek. Cała misja. Cały odcinek, cała jedna misja. Okej.
Green.
Fuck, znowu przerywa. Nie rozumiem tego. Mówię, że jest wszystko ok. Ma tu... No.
This ain't good. There's only one reason for Blackwatch to pull out of Manhattan. They're gonna purge the entire island.
Eee, standardowo Ameryka w tych w filmach i grach. Nie mogą się pozbyć problemu. Spuszczają to. No. Tylko nasz tego. Jeszcze na to mówiło po polsku. Atomówkę. <laughs> Eee, polska język, ciężki język.
I gave no such command! Get me a get on board, sir! I'm moving Black Watch Command to the Reagan and taking her out to sea. Find Tanger, bring him to me. I can only give you four hours. Then he's out of my hands. Sir!
Hands. Tam to S niepotrzebne. To one widzą ciepło, czy infekcję? Nie pamiętam już. Wydawało mi się, że infekcje. Czyli wychodziłoby, że wszyscy są zainfekowani. O, no ale koniec misji. Także... Do następnego. Nez out.